Witam, witam, widzowie i fani. Mam dla was informację. Robimy dzisiaj streama dziewiętnasta trzydzieści. Zapraszam na streama naszego dziewiętnasta trzydzieści. Miał być wczoraj, ale ja po prostu też chciałem trochę odpocząć, od tego zacząć. I po prostu przestawiliśmy streama na dzisiaj na dziewiętnastą trzydzieści. Widzowie i fani, żebyście wiedzieli, co ja. I druga sprawa, widzowie i fani, bo tam podłapałem wasze komentarze tego typu, że ja przegrałem z Sebastianem Szwedem. Nie przegrałem, od tego zacząć. On mnie przeprosił, ja też. I lepiej żyć w zgodzie. Taka jest prawda. On, on po prostu mnie przeprosił na którymś y, y, filmiku. Chyba zrozumiał, że nie w tą stronę się idzie. Od tego zacząć. I dał mu rękę. I to jest honor, widzowie i fani. A nie tym, że, że niby ja przegrałem. Ja nie przegrałem. Tylko wam coś powiem, że po co to ciągnąć? Wiemy to wiemy, że macie radochę z tego, żeby jakieś disy, zaczepki tego typu. Po prostu on jak on powiedział i przeprosił mnie, to głupio byłoby jego nie przeprosić. Jak on mnie przeprosi, to ja jego. I dlatego ja wiem, że to jakaś topka poszło tego, że niby ja przegrałem. Nie przegrałem, tylko ja mam swój honor, widzowie fani. A nie będę tego. Ja bym sam mnie przeprosił, bo mimo tego on mnie sam mnie zaczepił. To jest prawda. To, to jest prawda, widzowie fani, że on mnie zaczepił. No ale ja też mam swój honor. No i dlatego powiedziałem, ja też będę miał szacun do siebie i do niego. Po prostu on mnie przeprosił, ja jego przeprosiłem. I to wystarczy. Swój honor mam. Widzowie fani. Taka jest prawda. I nie gadajcie, nie, nie piszcie, że o, taki Bonzo przegrał z Sebastianem Szwedem. Nie. Po prostu chciałem wam udowodnić, pokazać, że bez disów można dać sobie radę w internecie bez drzwi. Taka jest prawda, widzowie fani. I dlatego postanowiłem pierwszy podać rękę.
Jak on mnie przeprosił, to ja też musiałem jego przeprosić. I macie odpowiedź na waszą głupie yy, gadanie o bo taki Bonzo przegrał. Nie przegrałem, tylko ja mam swój honor. Taka jest prawda. No ale niektórzy nie, nie umią zakumać. Robią jakieś plotki, swoje plotkowania. A z takich plotek wychodzę na czysto, widzowie fani. Bo wy, widzowie fani, robicie plotki, robicie jakiś szum. Wyraźnie Sebastian Szewc po powiedział na filmiku, że on mnie przeprasza. Wyraźnie powiedział. Ja też mu podałem rękę. Po co mamy się e, bić o jakiś disa, nie disa? Lepiej żyć w zgodzie ze wszystkimi. Trzymajcie się, będ, dajcie super na kanale, na moim fanpage'u. No i dzisiaj dziewiętnasta trzydzieści stream. Bam, bam, bam.